Nie masz kolegów? Nic ci nie wychodzi? Nawet rzeczy, którymi zajmujesz się na co dzień? W uczuciach posłucha i wszystko wali ci się na głowę i nie jest okej. Koniec z tym! Tylko dziś zakup sobie w cenie sto sześćdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt dziewięć złotych polskich plus koszt przesyłki najnowszy Elite Trainer Box Shrouded Fable zero siedemset osiem osiem zero siedem jeden siedem. Zadzwoń! To on zmieni twoje życie na lepsze. Telezakupy Mago. Polecam Ivy! Tu mamy dźwięk, tu mamy rozmazywanie, tu jestem ja, więc cześć, z tej strony Ivy, witam się z Tobą, jak zawsze bardzo, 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 bardzo serdecznie w najnowszym odcinku serii Otwieramy coś nowego. Tak, w sumie nie to, że za każdym razem praktycznie tak się dzieje, ale dzisiaj jest produkt z kategorii ulubiony, czyli E T B, a konkretniej E T B z dodatku Shrouded Fable. Jest to oczywiście najnowszy dodatek, więc towar jest bardzo gorący, więc może troszeczkę odchylę sobie głowy, a co by jeszcze włosy nie przykleiły mi się do głowy. <laughs> A tak naprawdę samo w sobie jest po prostu tak gorąco, że o, jeszcze poprawiam sobie troszeczkę tymi lampami, ale czego się nie robi dlatego, żeby wypuścić dla Was najnowszy odcinek. A czy Wy już posiadacie w swoich zasobach takiego oto gagatka, a może mielibyście ochotę otworzyć coś innego? Wtedy mam dla Was taką propozycję. Lecicie na Pokeshop, wrzucacie swoje ulubione rzeczy do koszyka, wpisujecie mój kod Ivy, który jak zawsze da Wam pięć procent rabatu na calutki asortyment i potem cieszycie się razem z nami. A że dzisiaj mamy E T B K, no to jest to odcinek bardzo konkretny, nie ma czasu, lecimy i otwieramy. No to co, może przechodzimy do meritum, czyli do y, nałożenia na ten produkt pierwszej rysy. Zrobię to oczywiście, jak zawsze, genialnie swoimi nożyczkami. Tym razem udało się to nawet sprawnie, nawet zgrabnie zrobić. Tak jak mówiłam we wcześniejszym wstępie, tory były złe, <laughs> a E T B, a E T B, no kolorki też ma fajne. Mamy tutaj sprawców zamieszania, czyli trzy Pokemony, które powiązano dziwnie łańcuchami, ale ja nie chcę tutaj nic spoilerować, chociaż podejrzewam, że wy już <laughs> widzieliście. Głównym sprawcą tego dodatku, tego zamieszania jest ten właśnie Pokemon z łańcuchem, więc jakżeby mogli postąpić inaczej i nie, nie dać go tutaj jako promki. Swoją drogą to mi mega przypomina takie toksyczne pudełko, które było... Klara? Klara? Klara, tak! Klara kiedyś miała podobną kolorystykę, jeśli chodzi o pudełka, dlatego tak mi się tutaj przypomniało, więc wykorzystali jakby ten, ten motyw. Ale patrzcie, tutaj w ogóle sama ta książeczka. Tutaj mamy Fantastic Four, na którą będziemy dzisiaj polować. I szczerze, no dzisiaj nie mam jakichś za szczególnych oczekiwań, więc może się zdarzyć, że i faktycznie coś wypadnie. Oczywiście, tak jak już wspominałam w wcześniejszym odcinku, Ten set za wiele kart nie ma. Wydaje mi się, że on gdzieś zamyka się w okolicy stu, a póki co najdroższą kartą w tym dodatku jest właśnie ta wersja tej Cassiopei. Mam wrażenie, że jeśli chodzi o tego E T B K, te zewnętrzne rzeczy są tutaj zdecydowanie bardziej dopieszczone. Ale to nie jest najważniejsze. Najważniejsze jak zawsze dla nas jest to, co jest w środku. Dlatego, kochani, co my tutaj mamy? Niezniszczalny bloczek energii. Mamy tutaj kartę promo, którą, tak jak powiedziałam, ten Pokemon jest właśnie sprawcą całego tego dodatku, chociaż dziwię się, że tutaj nie dodali mu właśnie tych <laughs> łańcuchów. Powiedzmy, że jest to taka dość soft wersja, jeśli chodzi o tego Pokemona, albo po prostu coś pomyliłam, co również jest bardzo możliwe, bo ja zauważam i mówiłam już o takiej tendencji u siebie, że czym dalej w las, czym więcej tych Pokemonów istnieje, tym bardziej ja tracę rachubę. Tak, to są właśnie problemy dzisiejszych boomerów, <laughs> które wychowały się na Tazosach. Ale to mega wygląda. Ej, ten zielony outline, ja może powinnam przemyśleć, żeby to wykorzystać gdzieś w miniaturce, bo to jest super. Genialnie to wygląda. I czarne! Rzadko się zdarza, żeby po tej stronie te koszulki miały czarny kolor. Ja bym chciała więcej takich. Tutaj zrobili taki totalny miks. Fajnie, że w sumie przełamali tę kolorystykę tą kosteczką, ale to mi się podoba. Kojarzy mi się takim slodem, twisterem, kojarzycie? On miał właśnie taki zielono-fioletowawy kolor i on w środku miał takie coś różowe, więc akurat dziwnie, że tutaj też postawili na różowy, a może po prostu to <laughs> pasuje do siebie i dlatego tak to wyszło. W każdym razie jak on się topił, no to tak to mniej więcej wyglądało. Kto pamięta, daje znać w komentarzu. Oprócz tego statusy i przekładki, ale mi się podoba ten efekt folii. Ja mówię, ja jestem... Mnie bardzo łatwo zbajerować, jeśli chodzi o takie rzeczy. Tutaj widać, że jest takie troszeczkę większe postaranko niż regularnie, przez co naprawdę czuję przyjemność z obczajania tego. I powiem Wam, że z tej perspektywy bardzo cieszę się, że nie obczajałam żadnych odcinków z otwierania E T B-ków i szczerze, poprzez całą moją karierę, nazwijmy to, naprawdę rzadko mi się zdarza, że oglądałam coś szybciej niż sama otwierałam, bo zależało mi na tym efekcie właśnie takiej nowości. Oczywiście jeśli chodzi o boosterki, mamy tutaj dziewięć sztuk, szybko przeliczyłam komisyjnie. Nie inaczej było tym razem i powiem Wam, że o dziwo odczuwam naprawdę <laughs> zaskakującą satysfakcję z tych przedmiotów, które do tego E T B K były dodane. No ale jako, że mamy tutaj coś w stylu holiday setu, no to nie ukrywajmy. Oczekujemy wszyscy, żeby czymś właśnie zaskoczyło. O, i w tym dodatku trafiła mi się kolejna ta holo energia. Co muszę powiedzieć, <laughs> cały czas pozostaje we mnie to uczucie, że jest to taki ala piłkarski yy, wzór. Może więc niekoniecznie kojarzy mi się z Pokemonami, no ale doceniam to, że chcieli jakkolwiek to urozmaicić.
Chociaż na temat samego dodatku, po pierwszym właśnie produkcie E X z jakże genialną nazwą abilitki Oh no you don't. A co do moich uczuć na temat samego tego najnowszego dodatku, a takie troszeczkę mamy mieszane uczucia. Na początku jakoś nie byłam szczególnie super przekonana <laughs> i niestety to się nie zmieniło, ale tutaj zaczyna się coś ładniejszego świecić. Ale co? Nie, jakoś myślałam, ale szybko przeszłam po prostu. Ja już jestem tak zniecierpliwiona jakichś konkretnych dropów, bo tak naprawdę odkąd ja tutaj do Was wróciłam, tak powiedzmy na bardziej stałe, no to jeszcze nie mam żadnego punktu zaczepienia, jeśli chodzi o odcinki. I naprawdę miło, byłoby mi bardzo miło, <laughs> gdybym w końcu mogła coś tutaj zrobić, jakieś takie dźwięki, wiecie, wybuchy, że coś jest. I najlepsze jest to, że teraz widzę, że coś mi z tyłu przebija i ja jeszcze nie wiem, co to jest. I ja jestem ciekawa, czy wy wiecie, bo ja nie wiem. A jest to zwykły E X Fenzan D P D P D B skibidi. Swoją drogą tak przeglądałam, co... O, jaki zachód słońca, taki wręcz Handower z Colorado. Przeglądałam, co by tak tutaj można było podyskutować, o czym poopowiadać i oprócz tego, że jest wielkie skupienie na temat Worldsów, co jest całkiem <laughs> zrozumiałe, no to tak naprawdę nie dzieje się szczególnie nic. W ogóle temat wakacji i Pokemon karcianki to zawsze taka jakby troszeczkę posłucha, chociaż zawsze coś starają się wypuścić specjalnego. Jednego roku, z tego co pamiętam, było to właśnie Pokemon Go, które wychodziło gdzieś, to znaczy karty Pokemon Go, które wychodziły gdzieś na początku e, lipca bodajże? Tak, tak mi się coś kojarzy. Niezwykle szalone czasy, by the way. Jeszcze w ogóle pamiętacie, że taki <laughs> dodatek kiedykolwiek wyszedł? Mi się dość ostatnio przypomniało, jak weszłam w Pokemon Go i w naklejki i obczaiłam kolejna mroczna energia holo do kolekcji. Jak obczaiłam, że właśnie mam tam z tego naklejki, bo tam się wpisywało te kody, to coś dawało oprócz tych naklejek. Już nawet nie pamiętam za bardzo co. Jak widzicie, pamięć mam bardzo dobrą, tylko szkoda, że <laughs> bardzo krótką. Ej, i nie chce mi się wierzyć, czy to naprawdę raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Tak naprawdę zostały już tylko dwa boostery, które chcecie na koniec. A mówicie, że ten na koniec? Dobra, to ja was oczywiście słucham, wszystko dla was oczywiście, moi widzowie. O, tutaj tak sobie zaspoilerujemy, bo dlaczego nie? Tutaj dla szczęściarza, który sobie szybko odwróci, z przewijaniem pozostałych dwudziestu kart, <laughs> które mam nadzieję przyniosą zaraz uśmiech na mojej twarzy. Albo coś innego. Nie, ta karta wypada mi praktycznie w każdym możliwym, no już nie chcę powiedzieć boosterze. W ostatnim odcinku wypadła mi dwa razy, w dzisiejszym wypadła mi, więc do trzech razy sztuka, mam nadzieję, że bez obrazy rewawruję, <laughs> że się już więcej nie zobaczymy. Ostatni booster!
Honorowo chucham, nie ma czasu do stracenia. Staram się go szybko przerwać. Szybko sprawdzić, nie trzymać was, nie trzymać siebie w tej niepewności. Swoją drogą dzisiaj naprawdę jakoś te boostery niesamowicie przeleciały mi przez ręce, ale cóż się dziwić, skoro ja zdarzało mi się, że nawet booster boxy nagrywałam chyba w mniej niż dziesięć minut po tym, jak je złożyłam. Dobra, kochani, jesteśmy już coraz bliżej. Patrzymy tu. Sidra. I ostatnią kartą w dzisiejszym odcinku jest... Ja się nie zgadzam. Z tej perspektywy mogę stwierdzić, że wstęp do dzisiejszego odcinka okazał się być zupełnie nieprzypadkowy. <laughs> Ostatecznie skończyło się na tym, że skończyłam z trzema zwykłymi E X-ami, z czego ten, ten ziomek, on cały czas mnie nawiedza. Ja się powinnam może udać do egzorcysty, bo jest to wręcz <laughs> nienormalne. A tymczasem, kochani, jeżeli wam się odcinek podobał, jeżeli wy chcecie mnie pocieszyć, no to możecie pozostawić mi łapeczkę w górę. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, no to subskrypcję i pamiętajcie, co najważniejsze, mam nadzieję, że widzimy się już kolejnym razem. Cześć!